Cześć wszystkim, mam na imię Valeriia i witam Was na moim kanale, w którym znajdziecie tylko i wyłącznie modne wskazówki, jak wyglądać stylowo i świadomie kompletować swoją garderobę, dlatego koniecznie go zasubskrybujcie. Dziś przygotowałam kilka pomysłów na letnie miejskie stylizacje i podzielę się z Wami poradami, jak pozostać stylowym w te upalne dni. Jak wiemy, latem trudniej dobrać różnorodne stylizacje, ale postarałam się właśnie wybrać takie warianty, które będą wyglądać naprawdę stylowo i interesująco na co dzień, a także będą przede wszystkim komfortowe. Mam nadzieję, że moje porady będą dla Was przydatne. Widzę, że liczba nowych widzów na kanale rośnie i to bardzo mnie cieszy, bardzo Wam za to dziękuję i sprawdźcie także moje wcześniejsze filmy. Na kanale są takie specjalne tematyczne playlisty, gdzie znajdziecie mnóstwo przydatnych informacji. Świetnie, że coraz więcej ludzi interesuje się stylem, ponieważ to nie jest drugorzędne, jak wyglądamy, jak dbamy o siebie, o czym myślimy i jak wybieramy, łączymy rzeczy. I to wszystko jest naprawdę istotne, a styl właśnie w tym sensie jest doskonałym narzędziem, które pomaga zrozumieć osobiste preferencje i rozwijać swój gust. Lato to oczywiście sezon sukienek i tutaj mała uwaga na temat tego, że letnie sukienki miejskie i sukienki na wakacje, na urlop mają różne fasony. Sukienki są elementem, który tak naprawdę tworzy całość, więc nie wymaga jakiegoś specjalnego stylizowania. Można je uzupełnić oczywiście letnim obuwiem, wieczorem mogą to być sandałki, a w ciągu dnia jakieś stylowe, a zarazem wygodniejsze klapki czy sandałki na obcasie. Do takich pięknych letnich sukienek polecam także dobierać torby o średniej lub małej wielkości. Moim zdaniem właśnie takie warianty wyglądają bardziej proporcjonalnie. Pamiętajcie, że letnia miejska sukienka nie powinna być zbyt krzykliwa. Takie jednolite wersje są mile widziane i lekki, taki niezauważalny nadruk również będzie wyglądał świetnie latem. W tym sezonie zwróćcie szczególną uwagę także na kamizelki, ponieważ mogą one wyglądać bardzo interesująco w letniej miejskiej garderobie i z łatwością właśnie uzupełnią stylizację do jeansów, spodni lub shortów. Letnia kamizelka jest wykonana przede wszystkim z lekkich materiałów, takich jak bawełna, len lub z mieszanką tym składem. I właśnie w garderobie może pełnić funkcję zarówno jakiegoś samodzielnego elementu, czyli możecie ją nosić jako top lub na koszulkę, co będzie świetnie się właśnie sprawdzać w codziennych stylizacjach. Kamizelki są czymś nowym właśnie w letniej garderobie i wyglądają nieco bardziej nowocześnie, świeżo, nietypowo, ponieważ właśnie mają takie wyraźne, strukturalne cięcie i niosą w sobie taką nutę elegancji i polecam właśnie je przyjrzeć się jakimś takim dodatkowym, kolorystycznym aspektom tych modeli. Właśnie wszystko zależy oczywiście od Waszej garderoby, ale Dobre opcje są również te w ciemniejszych odcieniach, na przykład czarnym, szarym, a także w kratkę, w takich beżowych odcieniach i może być w niektórych właśnie nietypowych kolorach, na przykład różowym, ponieważ właśnie różowy latem zawsze dobrze wygląda. Także letnie garnitury z oddychających tkanin są dostępne właśnie w różnych kolorach i kombinacjach. Mogą to być na przykład takie lekkie spodnie z marynarką. Inna opcja to spodnie kamizelka lub tak zwany trójkąt, czyli połączenie spodni, kamizelki i marynarki. Oczywiście koszula w letnich stylizacjach to obowiązkowy element letniej garderoby. Bez niej nie możemy się obejść, a latem możemy ją nosić oczywiście zarówno właśnie jako taki samodzielny element, jak i używać jej jako trzeciego elementu, czyli na przykład na wierzchu bluzeczki lub jakiegoś topu. Pamiętajcie także, że jeżeli właśnie zamierzacie zakładać koszulę jako dodatkowy element stylizacji, to nie powinna ona być zbyt długa. I taka najlepsza długość to, która zakrywa właśnie okolice bioder. Może być troszkę krótsza, ale właśnie nie więcej. Kiedy koszula sięga już do połowy uda, to może wyglądać bardziej nieproporcjonalnie i nie tak pięknie, dlatego zwróćcie na to szczególną uwagę. Biała koszula w letniej garderobie to pewny wybór i pamiętajcie, że letnia koszula powinna być wykonana właśnie z bawełny, lnu i możecie ją łatwo używać nie tylko do miejskich stylizacji, ale także oczywiście do stylizacji na wakacjach, na waszych urlopach. Koszula to oczywiście niezwykle ważny element naszej garderoby, a latem właśnie warto także zwrócić uwagę na koszule w pastelowych odcieniach, które zawsze wyglądają bardzo stylowo, takie właśnie żółte, różowe lub niebieskie odcienie świetnie się sprawdzą. Co zawsze jest modne w letniej garderobie? Oczywiście w letnich stylizacjach miejskich zawsze modne są takie szerokie spodnie o pełnej długości lub dżinsy z takim rozszerzeniem od bioder lub od kolan. Takie spodnie i dżinsy łączyłem właśnie z koszulkami lub topami. I do takich spodni lub dżinsów możecie oczywiście dodać tę samą wcześniej wspomnianą kamizelkę. Będzie to wyglądać naprawdę bardzo interesująco. Krótkie spodenki w letnich stylizacjach to osobny temat, ale moim zdaniem najbardziej aktualne są takie bermudy, czyli spodenki z bawełny, lnu lub mieszanki tych materiałów. Mają one taki nieco zawyżony stan na linii talii, kieszeni po skosie. Jeśli chodzi o jeansowe shorty, to moim zdaniem one są bardziej odpowiednie dla młodzieżowego stylu i powinny być noszone raczej na wakacjach niż na mieście.
Mówiąc o letnich spódnicach, to obecnie właśnie poza satynowymi wersjami zyskują popularność także spódnice z bawełny o wysokim stanie na linii talii, o wystarczająco takim obszernym kroju trapezowym lub w kształcie słońca. O długości oczywiście midi, które mogą być w ciemnym lub jasnych odcieniach. Możecie je także łączyć właśnie z koszulkami lub bardziej kompaktowymi koszulami. A jeśli chodzi o obuwie na lato, to tu nie zaszły jakieś znaczące zmiany. Sandały pozostają popularne właśnie zarówno w bardziej klasycznych wersjach, czyli sandałki na cienkiej podeszwie, właśnie z kilkoma paskami, jak i w bardziej takich modnych wersjach na nieco grubszej podeszwie. Różne rodzaje klapek z szerokim paskiem na cienkiej lub grubej podeszwie oraz trójkątnymi paskami pozostają także popularne. W kwestii obuwia oczywiście zależy to wszystko w dużej mierze od osobistych preferencji, od Waszego gustu i moim zdaniem właśnie warto mieć kilka różnych opcji, zarówno tych klasycznych, jak i bardziej modnych trendów właśnie, takich jak klapki czy sandały. Również właśnie na lato koniecznie przyda się jakiś właśnie wariant na stabilnym obcasie, takiej średniej wysokości, a w zależności od designu może to być kwadratowy obcas lub szpilka. Zwróćcie uwagę na to, że pojawiły się również ponownie baletki, które są takim bardziej eleganckim wyborem butów właśnie na płaskiej podeszwie, więc jeśli ktoś preferuje bardziej subtelny styl, może się na nie zdecydować. Pamiętajcie, że w letniej garderobie akcesoria odgrywają dużą rolę, ponieważ właśnie dodają stylu, elegancji. Zwróćcie uwagę na okulary przeciwsłoneczne, biżuterię, ponieważ złoto właśnie świetnie się sprawdza latem, zwłaszcza gdy nasza skóra nabiera nieco bardziej opalenizny. Wszystkie te właśnie małe detale w letniej garderobie mają duże znaczenie, więc zastanówcie się proszę, jakie akcesoria są dla Was niezbędne i pamiętajcie oczywiście właśnie, że akcesoria wyrażają naszą indywidualność. Mam nadzieję, że spodobał się ten filmik i zachęcam również do obejrzenia ostatnich właśnie odcinków na temat letnich trendów, które już są na kanale. To tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w następnym.